T V Podkarpacie kropka P L.
Przy Gimnazjum numer dwa w Sanoku ruszyła budowa sali gimnastycznej. Sali, na którą uczniowie i nauczyciele czekali od bardzo dawna. Zaglądając do archiwów lwowskich, dowiadujemy się, że plany budowy takiego obiektu pojawiły się już pod koniec dziewiętnastego wieku.
Spełnia się sen o sali gimnastycznej przy Gimnazjum numer dwa. To marzenie nie tylko młodzieży, nie tylko uczniów, to marzenie i nauczycieli wychowania fizycznego.
Po pozytywnym przeprowadzeniu procedury przetargowej główny wykonawca rozpoczął prace przygotowawcze polegające na przeróbce instalacji gazowej oraz wykopaniu fundamentów.
Zależało mi bardzo na tym, aby te wszystkie głośne prace związane z wykopami wszelkimi odbywały się jeszcze w okresie wakacyjnym, aby pierwszego września nie, nie zakłócały one nauki uczniom uczącym się w budynku.
Korzyści płynących z sali gimnastycznej będzie co niemiara. Z pewnością rozwiąże się część odwiecznych problemów trapiących sanockie gimnazjum.
Młodzież będzie miała możliwość uczestniczenia w ciekawych zajęciach sportowych, wzbogaci to ofertę sportową i rekreacyjną szkoły. Na pewno zmotywuje nas, nauczycieli wychowania fizycznego, do aktywnej pracy w celu uzyskania sukcesów sportowych. Szkoła zawsze sportem stała, jeszcze jako szkoła podstawowa numer cztery, później jako gimnazjum numer dwa. Odnosiliśmy sukcesy przede wszystkim w sportach zimowych.
Warto wspomnieć, że Gimnazjum numer dwa ukończyła między innymi medalistka ostatniej zimowej olimpiady w Soczi Katarzyna Bachleda-Curuś oraz hokeiści Ciarko P B S Bank K H Sanok, Robert Kostecki oraz Mateusz Wilusz.
Sala będzie bardzo nowoczesna, bardzo dobrze wyposażona. Myślę, że dzięki temu będziemy zdobywać laury nie tylko na arenie tutaj miejskiej, czy na arenie powiatu, czy rejonu, ale może i na arenie wojewódzkiej. Chcę podziękować panu burmistrzowi Wojciechowi Blecharczykowi. Chcę podziękować Radzie Miasta za, za to, że w tak trudnych czasach udało się rozpocząć te inwestycje. No, miasto zaciągnęło zobowiązanie finansowe na całą inwestycję. Chcę również bardzo serdecznie podziękować panu marszałkowi województwa podkarpackiego Tadeuszowi Pióro, który jest przyjacielem naszej szkoły. Dzięki jego wkładowi, dzięki wkładowi pana marszałka miasto otrzymało dofinansowanie w wysokości jednej trzeciej całej kwoty, całej inwestycji.
Zakończenie budowy sali gimnastycznej zaplanowano na rok dwa tysiące szesnasty.
T V Podkarpacie kropka P L.